Jestem już Ferdeczkę. no sobie mi to jest. Jak coś? <głos> Kis... <głos> Kis pedał. <noise> Jak co to spierdalamy? <noise> o kurwa. Jakąś <noise> <R -dż -bios> <noise> nie masz? O oh, kurwa. Wow, Dobra. Dobra. Tyle!

Daj picie Ej, uwaga ja się Jak najdłużej fukci, to Jak najdłużej <grym> Dobra, kto następny? Masz coś tam jeszcze syf. No tu jest Daj no Markowi mar ma Daj, daj Markowi ja, Marek, Marek Marek tak wiesz Dobra Markowi dużo, bo Marek No nie no, bez No ale zresztą skończy Dawaj Dobra, na, na, na tak, raz dawaj ja. Jak to się robiłeś? Kierda, ale ma Maraz to połóż, Zaraz to! Maraz, pokryj maras. Maraz, Maraz. od razu... A, Maraz. a, Maraz. a, Maraza. a Maraza. Maraz Maraz, kurwa nie będzie pluwać niczego. I zaraz patrzymy, a mnie nie pluj! Ja ja No to ja Zaraz! To, ja wszystkim kurwa, dziękuję, dziękuję. Serio, pasywa, ręka! ja kurwa, ja nigdy... You know, no kurwa zawsze Grzesiek. Tak, Krzyszka weźmił to, Kurwa! Czekaj. Kurwa, Krzyszka wziął też. Benio, Benio, widać! Benio, Benio, Benio! Lecimy! Trzy, czekajcie! ma więcej. Kirsz, daj mi popić! Nie!